Lecimy. Będzie cipko smok.
A na początku wygląda tak skromnie, nie?
No, tak trochę jak krokodyl.
Yeah, epickość. O, pięta. To rzeczywiście zoom na piętę, że słaby punkt.
Kolejny szurający czymś. No, my z Solarem już wbijamy. Like a boss.
No to będzie szarżował, nie? Tak jest. Ja zapomniałem czegoś wyjąć. Co ci się dzieje?
<coughs> Nie wiem. Umarłam.
Co ci się stało, <laughs> Felixisie?
Stałam i umarłam, mimo że byłam za nim i mnie niczym nie dotknął, więc nie mam pojęcia, jak to się stało.
<coughs> Ale dlaczego zginęłaś?
Nie wiem.
Teraz mi jest smutno.
<laughs> Myśla-, myślałam, że zginę pod koniec.
Dawaj, Solaris!
<laughs>
Solarek został spięty.
I nie wiem, nawet niczym nie dostałam, nie było żadnej animacji ani nic. Stałam po prostu obok jego ogona, nawet mnie nim nie dotknął i nagle dostałam hita za całe życie.
Ech, ech. Czyli razem z Solarem musimy walczyć ze smokiem, który jest razy trzy.
Z bossem razy trzy.
<laughs> Spoko, Solarek to ogarnie.
Spoko. Ty lubisz mieć trudniej.
Już ma jedną czwartą życia. Dawaj piorun! Pięknie mu jebłeś, jeszcze raz.
To specjalnie umrzyj, to pójdziemy jeszcze raz.
Kurwa, drugi nie trafił. Gratuluję, Solarek.
Solar chce ci dać szansę, żebyś się też wykazał.
Co za damage.
Widzisz, bo ja mam zbyt y, przekoksany miecz i po prostu od razu mnie wywaliło. Smok zgłosił do sądu, że to jest cheaterska walka.
Ale w sumie bardzo słaby ten boss jest.
No, zresztą się go bardzo prosto bije. Jedyne, czego w sumie trzeba uniknąć, to...
Przy pierwszym podejściu zabiłem go za drugim razem. Ojej, Solarek zginął, kuźwa, no.
To się długo obraca, dasz radę.
No jeśli nie zrobię żadnego głupiego błędu.
Na razie mnie pipką goni. Przestań, nie rób tak. Dobra. I teraz szarżuj, cwaniaku.
Ty mnie wzywasz do filmiku, żebym zginęła na początku i żebyś miał trzy razy trudniej i musiał sam to pokonać.
Ty lubisz ginąć przy każdym bossie prawie. Ten Capra Demon nam zajebiście łatwo poszedł.
No.
Aż się zdziwiłem. Zawsze się z nim męczę przez to, że te psy tam są.
No ale ty jednego zabiłeś, ja drugiego.
Wczoraj też z nim walczyłem i, i, i na szczęście psy się kurde zacięły. <laughs>
Gdzie się zacięły?
No gdzieś tam przy tych filarach z boku. Tam skoczyły raz na mnie, a potem już się zacięły i sobie biegały w miejscu.
Nie wiem, ja tam... Kurczę. Ja tam już wyczaiłam, że się bardziej opłaca wziąć na klatę pierwszy cios, bo przeważnie się go nie da uniknąć, bo tam te psy się wpychają w ogóle.
Jak widzicie, pozytywnie po obrażeniach błyskawice są zajebiście mocarne.
Na tych, którzy nie są odporni na błyskawice.
Tak, miałem z początku używać ogień na niego, co było trochę głupim wyborem, bo w końcu to smok, więc raczej ogień by go nie przestraszył. Ale... Ale tamten koleś, który miał aż trzy błyskawice, mi sprzedał, więc... Jest good. I znowu kolosalny damage, kurwa kopłem go, ja pierdolę.
Ile jeszcze mu życia zostało?
No jeszcze, jeszcze, jakieś jedna czwarta, może mniej. Bziu, znowu prądziki. Szarżuję. I rozkoszny anal. Ze wzmocnioną pałką plus pięć. Dodatkowo bonusowo mój pad włączył menu gestów.
<laughs>
<laughs> Żeby było lepsze kurwa combo. Jezu!
A nie da się zmienić, nie? W klawiszach.
Mm, a nie wiem, nawet nie próbowałem.
Mi się wydaje, że się nie da pada zmienić.
Co, ma ostatnie życie na ostatnie combo i, i musi mnie pipką gonić. O kuźwa, będzie żygał, będzie żygał.
<laughs>
I w czapę. I dziękuję bardzo, pozytywnie. Penetrujemy teraz vaginę. O.